Proszę. Adam, wychodź. Nigdzie nie idę. Nie wygłupiaj się, trzeba iść nagrać szorty. No i co z tego, że trzeba nagrać? Daj spokój. Ludzie czekają. Nigdzie nie idę, boję się. Będą się ze mnie śmiali. A potem będą jeszcze o mnie gadali. Boję się. No właśnie o tym trzeba je nagrać. Tak? A to się zastanowię. Więc rusz się. Nigdzie nie idę. Idziemy. Idziemy. Wow. Witam was. Wystraszyliście się? No, jakby mi ktoś zrobił, to też bym się tak wystraszył. Pozdrawiam wszystkich. Lato się zaczęło. A w tym roku będzie dziwne. Ktoś z was może powiedzieć nici, ale jak się nici weźmie, coś się wyhaftuje. Więc spokojnie. Kolejne nasze spotkanie. Wystraszyliście się? O, dzisiaj trochę o strachu. Każdy z nas się przecież boi. A ostatnio to chyba z nas wychodzi. Jak bardzo się boimy. No właśnie w tę niedzielę padają dziwne słowa, jak bardzo pasują do tego, co się w życiu każdego z nas dzieje, naszych rodzin, wspólnot, Kościoła, świata. Nie bójcie się, mówi Jezus do nas w swoim słowie. Ale mówi dokładnie, nie bójcie się tych, którzy mogą zabić ciało. Bójcie się tych, którzy mogą was zatracić. Bójcie się tego, które może was zatracić w piekle. No właśnie, twój strach. Czego się boisz? Swoich uczuć? Tego, co ludzie powiedzą? A że stracisz jakąś władzę, zdolność trzymania rzeczywistości? Czego naprawdę się boisz? Przecież Jezus zwyciężył. Pokonał śmierć, pokonał grzech. To jest coś, co trzeba sobie przypomnieć w tą niedzielę. On to pokonał. Pokonał. Dlatego, czemu aż nadto się boisz? Z przesadą się boisz? Bardziej się martwisz o chleb, o życie, pracę? Z jednej strony to wszystko ważne, ale trzeba by nie z przesadą. Dzisiaj zaprasza cię Jezus, żebyś mu zaufał, żebyś mu się powierzył na nowo. Powierzył te wszystkie sprawy. Bo pamiętaj, ten, kto się boi, to jest niewolnikiem swojego strachu, swojego lęku. A może? Chcesz sam sobie z tym strachem poradzić?
A przecież Jezus pierwsze, co przynosi po swoim zmartwychwstaniu, to pokój. Więc może oddaj Mu ten swój niepokój, swój strach. I rób tyle, ile możesz. A On zacznie działać. Ciekawe, kiedy się to skończy. Na pewno przestanie padać. Trochę cierpliwości. Twój niepokój, jak się zakotwiczy w Jezusie, też nabierze nowego znaczenia. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Wcale nie było tak źle, wcale. A, jeszcze jesteście. Tu bym zapomniał jedną rzecz. Historyjka. Jedna z bajek wschodnich przypomina nam, była sobie pewna mysz, która żyła w ciągłym stresie, bo panicznie bała się kota. Ponoć jakaś dobra wróżka się nad nią ulitowała i zamieniła ją w kota. A teraz zaczęła się bać psa, więc przemieniła ją w psa. Cóż tego, jak zaczęła się trząść przed panterą. No i znowu zamieniła ją w panterę, a teraz znowu musiała się bać myśliwych. W końcu wkurzyła się wróżka i powiedziała: dość, będziesz z powrotem myszą. I na koniec do niej rzekła: ja nic tu z moimi sztuczkami nie mogę ci pomóc, bo masz mysie serce, którego nie można odmienić. Może masz takie mysie serce, a może potrzeba, żeby w tym sercu wybrzmiało: nie bój się, ja jestem zawsze z tobą. Błogosławionej niedzieli.